W brudnym i zapomnianym zakątku małego, środkowopolskiego miasteczka, gdzie brukowane uliczki pokrywał cienki dywan liści i gruzu, krążyły niepokojące legendy. Mówiono, że pod powierzchnią ziemi, w starych, zapadłych kanałach, czai się coś, co nie należy do świata żywych. Był to staruszek, którego nikt nigdy nie widział na ulicy, a jednak jego obecność wyczuwało się jak cień za plecami, gdy słońce gasło. Jego ciało przypominało zgniliznę, jakby samo powietrze przenikało jego skórę i żerowało na mięsie. Żył w kanałach, tych pełnych ciemności i wilgoci, gdzie cisza miała smak rdzy i strachu. Nocą, kiedy miasteczko pogrążało się w bezgwiezdnej czerni, staruszek wyłaniał się z podziemnej sieci tuneli. Jego ruchy były powolne, niemal rytualne. Wiedział, że ludzie boją się zejść do kanałów, ale czasem ktoś, może pijak, może zagubione dziecko, schodził tam, szukając schronienia lub zapomnienia. Gdy tylko usłyszał odgłos ludzkich kroków, jak rozedrgany kot nadchodzący w ciemności, wślizgiwał się w cień. Jego dłonie, długie i pokręcone niczym korzenie drzew, zaciskały się na nadgarstkach ofiary. Nikt nie mógł się uwolnić, skóra staruszka była nieprzenikniona, a jego siła nadludzka. Wciągał ludzi do kanałów, do swojego podziemnego świata, gdzie powietrze było gęste od rozkładu i strachu.
Podoba Ci się nasz materiał? Kliknij lubię to, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia, by być na bieżąco z nowymi filmami.
Tam, w głębi ciemności, rozgrywał się prawdziwy horror. Staruszek nie pożerał ciał od razu, raczej delektował się każdym jękiem, każdym szlochem i cichym krzykiem, gdy jego ofiary traciły nadzieję. Jego zęby, żółte i powykrzywiane, wciskały się w mięso, rozrywając skórę, odsłaniając białe kości i wciągając kawałki mięśni do paszczy, która nigdy się nie zamykała. Krew kapała na wilgotną ziemię, tworząc strumienie, które spływały w najciemniejsze zakamarki kanałów, jakby sama podziemna sieć chłonęła ofiary. Czasem jeszcze drżące ciała znikających w mroku błagały o litość, a staruszek cicho szeleścił, jak liść na wietrze, śmiechem bez radości, który przenikał do kości. Z każdym kolejnym pochłoniętym człowiekiem tunel stawał się bardziej żywy. Stare ściany pokrywały się dziwnymi znakami i plamami, jak gdyby sama ziemia krwawiła. Miasto na powierzchni było spokojne, ale nikt nie zauważył, jak ludzie znikają, nikt nie zrozumiał, że pod ich stopami rośnie potwór. Aż pewnej nocy śmiertelna cisza wypełniła miasteczko.
Gwiazdy zniknęły z nieba, a wiatr zamilkł. Z kanałów wydobył się głos, chrapliwy, szeptający i pełen żalu. Staruszek był już słaby, zbyt długo żyjąc pośród rozkładu. Jego ciało pokrywała pajęczyna ran, a mięśnie powoli oddawały walkę. Wtedy z ciemności wynurzyła się jedna z ofiar, pozbawiona skóry i mięśni, ale oczach pełnych nienawiści i zemsty. Ciało poruszało się nieludzko, jak cień pomiędzy cieniami. Wciągnęło staruszka do najgłębszego kanału i zatkało mu usta własnymi wnętrznościami. Miasteczko obudziło się następnego dnia z ciężkim, niepokojącym uczuciem, jakby coś się zmieniło. W kanałach nie było już żadnego ruchu, żadnego szelestu. Ale w powietrzu unosił się zapach, który mógł przyprawić o dreszcze, woń gnijącego mięsa i krwi, która nigdy nie przestaje krążyć. A gdy noc spadała ponownie, po ulicach przechadzała się niepostrzeżenie sylwetka, nie człowieka, nie ducha, lecz czegoś, co nie miało już ciała, lecz miało głód. Głód, który nigdy nie zgasł. I tak legenda o staruszku z kanałów stała się przestrogą, ale prawdziwy horror dopiero zaczął się wtedy, gdy ludzie zorientowali się, że to, co zjedzone, może wrócić, a ci, którzy zniknęli, nigdy naprawdę nie umarli.
Jeśli spodobała Ci się ta historia, koniecznie zostaw lajka, skomentuj i zasubskrybuj nasz kanał. Do zobaczenia następnym razem!